Kiedy się wypalę, kiedy nie wypalę, jak to odpał, życie tutaj rozpalam, życie zniewala, mam to, prawda, życie bardziej wchodzi ci do gardła, życie jasna, życie to nie zastęp, życie to prasne, prasne, jasne, słowa przepasne nie są przesąd życia tutaj, nieprzespany miesiąc, nieprzespane głosy, tutaj, że to słyszysz, albo w ciszy, albo że to liczy, albo to tak w prasie, tutaj, że to w transie, tutaj to nie jaśniej, jaśniej, tutaj wyobraźnię, mam to wito, przyjaźnia, tutaj rozdwojenie jaźni, drażnie, tutaj raźniej, kiedy mi to wejdzie, kiedy mi to przejdzie, nie przejdzie po bokiem, uroki, motyw, dobrze, krokiem, własnym urokiem, własnym to blokiem, rok za rokiem, lepiej widać jaki nieść, tutaj, że to nieść, nieść się w siebie, nieść się od siebie, nieść się to siebie, tutaj, że to siebie, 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 tylko o sobie, nigdy, że to wcale, że to nie robiłem nikomu tu krzywdy, krzywdy, dziś ty tutaj, dzisiaj, że to nie będę to czystym, tutaj czy tkwił, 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 ile tutaj jeszcze sił, ile jeszcze cierpię, ile jeszcze cierpię, tutaj, że to cięcie, to ujęcie, pojęcie, większe, większe, powiększe, tutaj zawieram, tutaj docieram, docieram, to otwieram, otwieram te puszcze, tutaj życia, do tego dopuszczę, jak to ruszę, tutaj przypuszczenie, życie tutaj, tak streszczenie, na to warto zmieszczenie, tutaj się wmienię, tutaj to w cenie, w cenie to w gransie, tutaj wartości życia bezcenne, życia niezmienne, na to kto wejdę, na to kto ruszę, na to kto muszę, wcale się nie duszę, kiedy piszę scenariusze, ruszę, ruszę, natłok, szok, szok, nawijam, kolejny to płok, flow, jedy, poniesie to przekaz, przekaz, czekam, tutaj, że to na to czekam, jeszcze tu, jeszcze chwili, jeszcze aż tak, żeby tutaj doszło, poszło, poszło to w letarg, poszło to w eter, poszło, że nie da, nie dawali, nie dawali szans, nie dawali pas, nie dawali tamto, życie, życie warto, tutaj chcieli wnieść, ciec botem, życia nie kłopotem być, tak to ślić, chodź, wejście, wejście, pojęcie, serię tutaj, tako, że to drewno, sedno i otwiera, tak, że to jest, tutaj jak zawiera, tutaj, że to treść, tutaj, że to zjeść muszę, jak to ruszę, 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 tutaj wzruszenie, jakby i wróżby, życia tutaj, wróżę, zmienię to wszystko, a to getto, meto, tutaj wszystko, życia tak to, trajektorią, życia własne otworzę, kiedy własne od siebie złożę, na tym torze, tutaj to zjem, tutaj to chcę.